Wiesz co, to może myśmy jedną rzecz źle zrobili, bo myśmy mogli tego nie rozkręcać.
Już popsułeś.
A w tym pudełku też mam motocykli, mnie zawsze gonią za to. No jak?
No super jest, no.
Jest jak w tym, jakby ci taką...
O, nie mogę!
Jak to się...
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w mojej piwnicy. Jest ze mną Jasiu, który pomaga mi zainstalować nową kartę graficzną. W zasadzie mi już pomógł, bo jesteśmy po fakcie. Wszystko działa, wszystko jest dobrze, więc nie musicie się martwić. Ale cały ten proces Wam pokażemy, tam kilka ciekawych rzeczy się wydarzyło. Trochę gier żeśmy potestowali. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Zatem zapraszam Was, rzućcie na to okiem. Jak tutaj Państwo zobaczą jakiś bałagan, to tylko dlatego, że oni się tu z całej kupą zwalili i ja miałem porządek wcześniej. To jest...
Tak było.
Tak było? Nie zabrzmiało to wiarygodnie.
Tak było.
Cholerny świat. No dobra. Testujemy moją starą kartę.
Starą.
Tak jest.
3090 Ti.
No.
A tu oczywiście trzeba zaznaczyć to, że to nie jest komputer do benchmarków. To jest komputer, którego ty używasz na co dzień.
Ja mam dwa komputery. Jeden służy do grania i na nim są tylko i wyłącznie gry. Nie ma żadnych aplikacji, nie ma nic. To jest maszyna do grania. Więc on może i się do benchmarków nadaje, pod warunkiem, że jest złożony poprawnie. No plan jest taki, że teraz robimy wymianę karty.
No i tyle. I popalcowany cały. A to co to jest? Aha, Wi-Fi.
Tak?
No, tak wygląda. Mamy pudełko. Świeżo odbierane dzisiaj od naszego partnera. A w tym pudełku to może ty wyciągaj.
Jasne, że ja mogę wyciągać. Ja wyciągnę. W ogóle jestem, jako że jesteśmy w mojej kuchni, to ja jestem przygotowany, że tu będzie coś jedzone. Nie będzie tym razem.
Dobra.
To tak to jest złożone?
Tak. Ona jest lekko, powinna być mniejsza. Teoretycznie powinna być tak 20-30% szybsza.
Okej.
Oczywiście jak nie mówimy o generacji klatek, bo tam to nam wyjdzie w benchmarkach, zresztą pokażemy sobie, jak to działa.
To co? Rozkładamy to?
Tak, kładziemy kompa, wymieniamy kartę i wracamy do studia.
Już popsułeś.
No ja. Czekaj, bo się zastanawiam, jak to wchodzi.
Dobra, spokojnie.
Dobra, to tak.
To jest... Którego śledzia chcesz łapać?
No, tu nacisnąć, widzisz? Dobra.
Ten śledź powinien zaskoczyć sam. To jest taki...
Tak, jak go już tutaj, że tak powiem, dopasujemy. O, no i cyknęło. I właściwie tyle, no. Kiedyś to może by trzeba było coś tu więcej kombinować z taką kartą. Jakieś jeszcze rzeczy, których się spodziewasz po upgrade'zie, poza tym, że będzie szybszy?
No na pewno będę chciał popróbować trochę wyższych rozdzielczości. Jestem strasznie przyzwyczajony do grania w Full HD przez to, że mam taki setup, ale coraz częściej, właściwie w zasadzie to ja mam teraz tak, że zdecydowanie mniej nagrywam rzeczy, ale dużo więcej ogrywam i potem ewentualnie robię jakiś program, omawiam tę grę, opisuję ją trochę dokładniej. Więc teraz znacznie częściej gram przy tych wyższych rozdzielczościach. I byłem do tej pory przyzwyczajony do Full HD. No najwyższa pora sprawdzić przy 1440p, może nawet odrobinę wyżej, przy 21:9. Ciekawy jestem, jak to będzie działało. Więc to tak. No i przy maksymalnych ustawieniach, rzecz jasna. Więc tak, jestem ciekaw. Jednak ta poprzednia karta, mimo tego, że była bardzo wydajna, no to przy tym 21:9 nie zawsze potrafiła dowozić. Zresztą przy testach żeśmy robili, to zobaczycie, jakie tam są różnice. Bierzesz? Ja mogę zabrać już teraz.
Ja wezmę, będzie na mnie jak się, wiesz, jak się ten...
Nie muszę nosić sam sprzętów, jakie to dobre rozwiązanie jest.
A ja sobie poćwiczę. Tak, chyba wszystko jest spięte.
Dobra.
My sobie powinniśmy sterowniki zainstalować, ale ja zanim sterowniki zainstaluję, to pobiorę sobie Nvidia App.
Jesteśmy w rozdzielczości 320 na 200. Żeby wszystko było jasne, mam nadzieję, że to się zmieni. Ale komp się odpalił, więc jest doskonale.
Komp się uruchomił, to jest istotne.
To jest jedyna rzecz, której się obawiałem. Ale żeby się usprawiedliwić trochę, to ja wychowałem się jeszcze w czasach, kiedy upgrade'owanie peceta to było duże ryzyko.
I koniec.
W czasach pierwszych Windowsów, więc to, że ja mam takie lęki, to one nie wynikają z moich aktualnych doświadczeń, tylko raczej z przyszłości.
Znaczy było kiedyś tak, no, że zmieniałeś kartę i w sumie to już wypadałoby całego Windowsa przeinstalować, no bo coś zawsze tam nie działało, nie?
Tak. Wszystko trzeba było zmieniać. Zrobiłeś tak samo jak przy którym teście?
Przy pierwszym, wiesz? Czyli mamy teraz tak, mamy Ray Tracing mamy włączony
Mhm.
i mamy wyłączony DLSS.
Dobra.
Więc zobaczymy.
Jestem ciekaw, jaka będzie różnica. Bo wtedy to było w okolicach 30-35 klatek średnio, pamiętam dobrze?
Dobra, czyli pierwszy test sobie zrobiliśmy i mamy teraz 43 klatki versus 35. 8 klatek niby niedużo, ale jednak 35, 8.
Mhm. No to jest 16%.
No ja bym powiedział, że nawet więcej, no bo 35 to jest prawie razy 3, czyli prawie 20, czyli tyle co powiedziałem, 20 do 30%.
No ale to jest więcej. 20, 20, 25%. No. No, 20%. No to...
Dobra, i teraz włączamy Path Tracing.
Okej. To nawet powiedziałbym, że więcej niż 20%. Wyraźnie więcej niż 20%.
Path Tracing i uruchommy sobie.
Czyli to jest najbardziej wymagający tryb? To co teraz?
Tak, to już jest taki top topów.
Okej.
Tak jak mówiłem, w Cyberpunku pierwsza gra AAA, która ma Path Tracing, a pierwszą grą, która jakby już na start miała, bo w 54, mieliśmy 45, czyli tu znów powyżej tych 20%.
Mhm. Jak to mamy? No.
No, ale mamy 54 i teraz chcielibyśmy mieć jeszcze więcej i mamy generator klatek.
Okej.
Więc uruchamiamy generator klatek, to jest po prostu jeden przełącznik i uruchamiamy test wydajności i co, ile, nie powinienem cię pytać, ile będzie klatek, bo mi zaraz powiesz, że 300.
Czyli... Nie, ja...
<laughs> 200 jak z tym zasilaczem.
No dobra, no stawiam, że w okolicach 80.
No i mamy 84. Czyli na poprzedniej karcie, jak uruchamiałeś path tracing, mogłeś wyciągnąć maksymalnie 45 klatek.
Mhm.
No tutaj masz 86, nie?
No.
To już jest prawie, prawie dwa razy. Dobra, weź usiądź, bo teraz grasz z path tracingiem i teraz grasz z generatorem klatek.
Okej.
No mamy teraz path tracing uruchomiony, mamy DLSS zbalansowany, mamy generator klatek. No jak?
No super jest, no, co tu dużo gadać. Przy takiej rozdzielczości i przy takim szerokim ekranie to chyba jeszcze w ogóle nie testowałem. Testowałem, bo żeśmy nagrywali, żeby sprawdzić na poprzedniej karcie, ale teraz to już można grać regularnie w ten sposób. No jest to wrażenie, ale to też nie jest niespodzianka, że to robi wrażenie. I powinienem się zachwycać i mówić och, ach, ale dokładnie tak, dokładnie tego się spodziewałem.
Tego się spodziewaliśmy, nie? Tego się spodziewaliśmy. Dobra, to wyjdziemy z tego Cyberpunka i szybko tylko puścimy. Tam już nie mam żadnych do pokazania.
Awatara możesz, bo tam był fajny wynik na końcu.
Tak, awatar. Dobra, mamy tak.
Średnio 104?
Średnio mamy 104, mieliśmy 86.
Mhm.
No, czyli tutaj już na czysto 20 FPS-ów to, no to będzie 125%.
No. No to jest znaczące, no tym bardziej, że jakby przeskok, którego tutaj dokonujemy, nie jest aż taki widowiskowy, jakbym na przykład się przesiadał z RTX-a z tej serii 2000, no to byłaby dużo większa różnica.
Jest poprawa. Robisz miniaturki samemu?
Tak jest. Przy użyciu AI. Łączę różne rzeczy, bo robię trochę z tego, z czego czata GPT, on ma swój generator.
Mhm.
Robię trochę na aplikacjach na telefonie, też mam jedną fajną aplikację z AI. No i też to wszystko składam potem na programie do montażu takich grafik. To jest darmowa aplikacja?
Tak, bo to jest wszystko oparte, wiesz, na Stable Diffusion, czyli na takim otwartym modelu. Ten program uruchamia ci przeglądarkę. On działa w tle, ale uruchamia jakby taki lokalny serwer i większość tych programów tak działa.
Dobra.
I on uruchamia przeglądarkę. Tu masz modele, które możesz sobie zmieniać. No i teraz byśmy chcieli na przykład wziąć sobie twoje zdjęcie. Obrysujmy sobie twoją twarz i całą resztę, czyli to będzie to, co chcemy podmienić.
Mhm.
Zaraz wymyślimy jakiś prompt.
Spaceman, Moon Station.
Jak robię miniaturki do gier i jest tam rycerz, to ja muszę tego rycerza generować z twarzą dziwną, a teraz będę miał swoją własną twarz. Tyle tylko, że to jest jakiś emerytowany kosmonauta.
No jest trochę emerytowany.
Można powiedzieć, że to jest ten gościu, co wylądował na Księżycu. To ma wszystko sens, tylko zobacz, co on moją czaszką robi.
Astronauta.
<laughs> On uznał, że ja przy moim kształcie twarzy powinienem mieć czaszkę z takim zakończeniem. <laughs> To nie, ja jestem symetryczny.
Może.
Czy ja się mogę zgłosić do fryzjera z taką prośbą, że ja mam takie zapotrzebowanie na fryzurę?
Ty, no świetnie, popatrz.
Genialne.
Jak prawdziwy.
Po 2 miesiącach w Turcji. <laughs>
<laughs> Nie, tu jest taka turecka, popatrz.
No ale to, no nie, to też ten chłop to...
On zaraz ją skończy. To jest jak ten, to jest jak w tym, jakby ci taką, jak to się nazywa?
<laughs> O, nie mogę! Tupecik, jakbym fatalna, fatalna peruka.
Tupecik nałożył.
Musiałbym zmienić też kolor brody od razu, no.
Z okularami też próbowałem.
Zrób tak, long hair. Zrób long hair black beard. Że zaczynam wyglądać jak Mateusz Chrobok z YouTube'a.
Czekaj, ja zrobię tak, że na przykład chciałbyś mieć inne okulary, nie?
Czy to jest dobry moment, bo się bawimy, bawimy, czy to jest dobry moment, żeby się pożegnać z Państwem?
No, wydaje mi się, że chyba tak. No bo co? Spodobało ci się, że będzie siedział i Rock będzie generował.
Tak, już muszę się pozbyć chłopaków i będę generował sobie nowe miniaturki, na których wyglądam przystojnie wyjątkowo.
Przygotujcie się na, no, to będą dobre miniaturki, popatrz.
<laughs> Widzę właśnie. To co, to pozdrawiamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Oczy przerabia.
Na razie wszystko działa. To jest dobry moment, żeby powiedzieć, że wszystko działa.
Na razie wszystko. I jakby coś nie działało, to wtedy, no jak ja tu byłem i wychodziłem, to wszystko działa.
Tak, jakby Soshibo nie wrócił do domu, nie dawał znać przez dłuższy czas, to znaczy, ja go tu zatrzymałem na siłę.
I koniec tematu. Jak to mówią fachowcy? Byle do bramy i się nie znamy.
<laughs> Tak jest.
<laughs>